Muszę kupić jakąś będzie używaną kartę. OLX. Gdzie się kupuje? Na OLX-ie? Bo ja potrzebuję dosłownie chwilę, nie chcę wydać zbyt dużo hajsu. Jutro jest piątek, tak? Więc... Kurde. PCI, Wi-Fi, PCIe prawdopodobnie. Kraków Małopolski. Ktoś sprzedaje? Komputer gamingowy. Kupię komputer i wymontuję z niego kartę. Karta sieciowa Wi-Fi 6E 150 wypad. To jest na pewno Kraków? Prądnik, okej, to jest Kraków, Swoszowice. Karty PC, o proszę, proszę, to jest mój typ ogłoszenia. Co może pójść? Tylko zaraz, zaraz, są do laptopów. Chociaż nie, dobra. 5 kart Wi-Fi do laptopa PCI Mini, PCI Mini. Nie zmieściły się z obu, raczej sprawne, kocham to. Udzielam gwarancji rozrostu, chociaż nie wygląda źle. Okej, do laptopów. To nie. Kurde. Wi-Fi Atheros. 50 zł za dużo. Za takie... 90. Czy jest uczciwy, tak? Może akurat się zepsuć w każdym momencie. To jest do laptopa, nie? Czekaj już. Tak, dobra. Albo coś dziwnego. Kurde. Czy na jakimś tym szukać. Często te karty PCI do komputerów tak naprawdę mają slot na kartę laptopową. Jezu, ja mam taki antyk. Ta karta ma chyba z 10 lat. No, kupiłem ją kiedyś. Dawno temu. Nie chcę skłamać ile lat temu. Najgorsze, czas leci. Wydawało się, że kupiłeś nową kartę zajebistą, a ona jest stara. Tak samo się tobie wydaje, że jesteś fajny, młody, dynamiczny, a nie. To jest jeszcze gorsze. Dobra, masz tu 30 sekund i się steguj. Weź tę OLX. Ale to jesteś w Krakowie? Potrzebuję coś na jutro. Może się wymienię?
Jutro pyr, pyr, pyr rowerkiem i ten. Kraków 50 zł. Albo żeby mi dostarczyli na sobotę w najgorszym wypadku. Że idź do sklepu i kup. Nie ma już sklepów, polikwidowali sklepy komputerowe. Myślałeś, że nie dotknie ich ten kryzys, ale znam przynajmniej dwa lokalne, które zlikwidowali. Jest makabra. Zostają oczywiście gigasieciówki jak X-komy. Zobaczmy, czy X-komy istnieją, może nie istnieją już. No. Teraz piszemy Xkom i wychodzi oczywiście nazwany X kom Science Fiction Game Franchise. Uwaga, magiczny tej slot. Ok, jest tak, komputerowy. Zobaczmy, jesteśmy typowym casualem, chcemy kupić. Jest w ogóle nocny tryb, czy... Nie rozumiem, jak można. Okej, czy to jest coś. Ja mam coś z oczami, to jest normalne, ale czy ludzie wolicie taki jasny tryb, czy wolicie ciemny? Bo z tego, co zrozumiałem, to był problem. <laughs> To jest po prostu pokłosie czasów CRT, tak? Że to jest takie jasne. Lepiej się sprzedaje w jasnym. Okej, dzięki. Dobra, to jest argument. Tak? Że kup kabel. Nie mam możliwości. Nie teraz. Ja mam nadzieję, że niedługo, ale ten. Że lepsze na komórce w dzień. Dobra, zobaczmy. Laptopy i komputery, podzespoły, pamięci, karty dźwiękowe. Więcej. Karty sieciowe jest. 130. Czy jest cena od najniższej? Cena dla oceny klientów. <laughs> Największy, dobra. Od najtańszych. Polecane w kategorii. USB. Kurde, nie da mieć tanio. TP-Link 48. Tanie i dobre, to jest to, czego potrzebuję. Czy było dzisiaj no i tanie? Nie. Dzisiaj wróciłem na chwilę do gry popularno-naukowej i w sumie bym ją przeszedł. Nazywa się System Shock. Mam tylko dylemat, bo mnie wkurza, że jeden tryb, poziom trudności najwyższy, jest ograniczony od naszego czasu gry. Trzeba 10 godzin ją przejść.
Na Morele szukać. Czemu na Morele? Morele chyba ma problem ze sklepami stacjonarnymi. W Xkom jakoś to lepiej zorganizowane, przynajmniej dla mnie, bo one są w lepszych miejscach. Edimax. Dodatkowe informacje, dioda LED. Ty, popatrz. Jezu, jak to ładnie wygląda. Mam PCI wolne, wolałbym do PCI. 5 GHz już jest. Tylko pytanie, to są jakieś gówna pewnie. 35 zł Kraków, już sprawdzam. Z Morele zrobił się pośrednik i hub. Nie znam w ogóle teraz, jakie są nastroje co do sklepów. Tak sprawdzam Xkom, bo był... Miałem go pod ręką zawsze. Poziom trudności daje po prostu tylko limit czasowy. Drezno może chyba obetniemy go. W Krakowie nie ma czasami AMSO. W Krakowie jest kultowy sklep dla mnie, nazywa się Bit Komputer. Zobaczmy, jakie tam mają ceny. A, ulica Krzyża. To nie jest ten. Zobaczmy. Poniedziałek, piątek. Ciesz się gwarancją. A, drukarki, które... Nie wiem, czy nadal można było uzupełniać, kurde, jak spuszczałeś ropę dziadkowi z traktora, to działały. Nie wiem, czy teraz to zostało, czy też ten, czy to jest ukraińska drukarka? I co tam było, moment. Chyba tak, nie wiem, okej. Czy pan Brown ma taką drukarkę? Wi-Fi. Zobaczmy, co się stanie. Zignorowałem. Co zignorowałem? Sorry, bo mam jedno oko tutaj i patrzę. Antena, urządzenie drukujące, urządzenia peryferyjne, podzespoły komputerowe. Czy to jest podzespół komputerowy? Czy to jest urządzenie peryferyjne? Jezu, dobra. Największe kung fu to oczywiście karta sieciowa. Czego szukamy? Taniej karty sieciowej. Okej, tu już ceny są takie, widzę ten, proszę. Aha, tylko to jest, kurde, TP-Link za 80, nie warto. Dobra, nie mają chyba dobrych cen. Czekaj, zobaczmy, co tam Kamiński wkleił w Krakowie za ileś złotych. Szlifierka kupiona, tak, zajebista. Jezu, szlifierka, każdy sobie powinien kupić szlifierkę kątową. Wspaniałe urządzenie. Comfast. USB 3.0, karta Wi-Fi dwuzakresowy. Nowa, nieużywana. Sprzedaje Iwona.
Jest jakiś ten? Czy daleko trzeba zapierdzielać na rowerku? Lokalizacja Chełm Lubelskie. Kurde, jest trochę daleko. Jak chcesz coś pewnego na Wi-Fi, szukaj AX219. Tylko czy będzie kosztowało mniej niż zupa? AX210. Zobaczmy. Jest takie coś. Potrzebuję karty. Nie ma takiego czegoś. W takim dobrym sklepie nie ma, czyli nie ma. Jak to było? AX210 czy AX210, ok. Jest takie coś. Karty sieciowe WIS, ten. A, tylko ja mam ciekawe, czy jest też pod PCI dla tego, tu jest 105 III. Dobra, zacznijmy od tak. Cena od najniższej. Kup zamiast tego kartę podarunkową. Karta Wi-Fi 6E za 100 jest przecena. Prywatny sprzedawca. To jest to Allegro lokalnie, nie? Allegro lokalnie to kojarzy mi się z Allegro Rak. Ale zobaczymy. Bezprzewodowa. Kiedy jakieś składanie Lego? Coś bym porobił, tylko szczerze bym kupił drukarkę, tylko jeszcze nie mam warunków. Muszę nawet na karcie sieciowej na razie siedzieć. Karta do karty sieciowej. Co? <laughs> Drukarkę Lego, dokładnie. Ciekawe, czy się grzeje, czy to jest takie ozdobne? <laughs> Śni mi się teraz, jak widzę jakieś radiatory, to mi się śni ten Linus Tech Tips, który zamontował kartę przeznaczoną do 380, do 490, czegoś tak i zjebał twórców, że <laughs> toporne. <laughs> Ciekawe, czy to jest tak samo. <laughs> <laughs> To była tak zajebista drama. Kurde, ceny powyżej 100 zł. Czemu to musi tyle kosztować? No nic. Tak, i potem <laughs> opnął na akcji i napisał, że <laughs> karta przynajmniej nie siedzi na półce, tylko poszła na cele <laughs> charytatywne do konkurencji. <laughs> Czy śledzę rozwój dramy? Zatrzymałem się na tym, jak tam jakaś pracownicza, zaczęło się jakieś grube działa i tyle.